Piątek 4 marca, 8:02. To są komentarze indeksowe Bossafx. Kurs futures na DAX-a znajduje się w rejonie 9789 punktów, 9790. Rozpoczyna dzisiejszy handel od takiego lekkiego umocnienia, co jest kontynuacją z wcześniejszych godzin. Widać, że DAX znajduje się tutaj w objęciach impulsu wzrostowego, ale także w konsolidacji 9826, 9694. A wyjście z tej konsolidacji górą powinno w najbliższym tygodniu doprowadzić również do pozytywnego rozkładu handlu, ale nie wolno wykluczać wejścia ponownie do tej konsolidacji, co nie zmieni takiego spostrzeżenia, jeśli najpierw nastąpi wybicie górą. Przebicie 9694 oznaczałoby ruch w stronę 9568. I zauważmy, że przez ostatni tydzień tutaj DAX wybił się z szerokiej konsolidacji 9568, 9147 wybił się górą. Zatem tutaj potwierdził wcześniejsze zależności wzrostowe i ta projekcja na północ jest jak najbardziej podtrzymana w stronę 10 tysięcy punktów, ale tylko jako wstępna jakaś taka psychologiczna bariera. Z kolei S&P 500 przez ostatni tydzień również tutaj kreślił projekcję zwyżkującą, wybijając się górą z zakresu 1966, 1922. Do tej konsolidacji może ponownie w przyszłym tygodniu na przykład wejść, czyli do notowania mogą wskoczyć na moment, aby potwierdzić na przykład trigger 1942 w ramach jakiejś takiej nieoczekiwanej korekty wzrostowej. Ten poziom powinien tutaj bronić. Natomiast na obecny moment taki szybkie momentum, projekcje, którą dają nam średnie, podważenie tego układu wzrostowego oznaczałoby test 1966 i nieznacznie niższych poziomów, i wówczas jakieś pojawienie się w układzie H1 pin barów czy świec objęcia wzrostowego oczekiwałbym ruchu ponownie na obecne poziomy, ale także w stronę 2000 punktów i więcej. Jeśli zerkniemy na Dow Jonesa, to tutaj mamy ten sam schemat tydzień do tygodnia co na DAXie czy S&P 500, że wyjście z przedziału takiego dosyć szerokiego, konsolidacyjnego górą wznowiło nam projekcję hossy, więc tutaj taki trigger 16796 dla Dow Jonesa jest bardzo istotny. Kurs może kierować się w stronę 17-18 tysięcy punktów, ale także na przyszłe tutaj kilka dni handlu 16623 będzie bardzo ważnym poziomem zwrotnym. Również oczywiście wsparcie 16434, które zamyka od dołu przedział 16796, 16434. I na sam koniec zobaczmy na FW20, gdzie wczoraj doszło według naszych strategii futures do odwrócenia pozycji średnioterminowej z short na long, tuż powyżej 1850 punktów. Można powiedzieć, że według tych wartości, ewentualnie punkt wyżej, i te pozycje zostały podtrzymane na koniec wczorajszego dnia. Wykształcona została tutaj taka świeca marubozu wzrostowego zamknięcia, a po niej handel został domknięty jeszcze na wyższych poziomach. Więc to oznacza, że tutaj do gry wszedł popyt i widzimy, że na wielu spółkach z WIG-20 ten popyt zaczął tutaj bardzo fajnie kontrybuować w stosunku do tych zmian wzrostowych na rynkach rozwiniętych. Natomiast FW20 tydzień do tygodnia pozostały w konsolidacji 1887, 1797, tak? A więc taka 90-punktowa konsolidacja oznacza, że wybicie ponad 1887 według klasyki powinna oznaczać ruch w górę o kolejny zakres konsolidacji, o kolejne 90 punktów. Natomiast sceptycy powiedzą, że połowę zakresu, te 40-45 punktów w górę powinno zostać nadłożone. Jedno i drugie spojrzenie nam pokazuje, że przebijemy poziom 1900 punktów, jeżeli kurs nie złamie 1800 punktów w dół. A można by było nawet bardziej agresywnie stwierdzić, jeżeli nie dojdzie do spadku poniżej 1850 punktów, czyli poniżej punktu takiego pivotu tygodniowego właśnie z bieżących zmian i poprzednich kilku sesji. 1850 punktów jest tutaj takim bardzo ważnym, zwrotnym teraz obszarem. Nieznacznie poniżej tej bariery podejrzewam, że pozycje long byłyby agresywnie wznawiane. Jeśli tylko na rynkach zewnętrznych, zagranicznych ta tendencja będzie podtrzymana, wzrostowa, którą widać, tutaj FW20 wystrzelą ponad 1900 punktów, co powinno być taką teraz taką zmienną, oczekiwaną na najbliższy tydzień. Dziękuję za uwagę. Mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.